Witamy. To ja i Filip.
Witamy i z moim kolegą Adamem. Na modach znalazłem taką fajną paletę i odkryłem na latanie. Można latać we Farmingu Simulator dziewiętnaście. Ono jest z tys, paleta jest razem w zestawie w modach. Pokażę wam, jak ona wygląda. Ona jest razem z takimi tutaj, z takimi tu. Yy, I już. Już wam pokazuję to. Teraz tak. Podchodzicie od tej strony, prawie że na nią wchodzicie. Łapiecie ją tak, tak na skrzyżowaniu tutaj. Tak o, podnosicie ją tak, tak najbardziej o tak o. I do przodu kawałek i ten. I szybciej, żeby biegać. Dajecie, tak?
Szybkie bieganie.
No, szybkie bieganie takie i można lecieć. Jak się wysoko wzniesiecie, to można nawet do tamtej wioski poza mapę wylecieć. Tam przede mną jest. Także no. Pokażę wam to, jak tu się fajnie lata. Tu nic nie jest naprawdę, tu nic nie jest trudne. Można to zrobić, tylko trzeba to pobrać. Farming Simulator dziewiętnaście.
To witam, do widzenia w następnym odcinku.
Do widzenia.